No. A jak w ogóle ty, Dawid, zrobiłeś te klucze? O, totem. Drugi totem. Co jest? No. Hmm. Ja, ja dziś jestem prawie cała w zbroi tego. Na my, my, my poczekaj. Mistrza. O. O.
Bela.
Za chwilę będę miała cały ekwipunek, co nie?
Tak, Belku. Chodź. Chodź,
Mhm. O, róże? A mogę ja róże? Czy ty potrzebujesz? Bo ja potrzebuję róże. No właśnie. Do sześciu. No, ja, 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 ja mam już prawie zapchany E Q elytrami.
Belu, chodź. Ona jeszcze leży, ale Belku, chodź.
Za dużo elytr mam w ekwipunku.
Bela, chodź. Chodź.
Um, no, bo coś się chyba
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons.
Mi właśnie teraz y, zależy, żeby mi wydropiły te, te talizmany, co nie?
All I hear is your voice.
Ja potrzebuję.
I know my limit
Eee, ej, wywaliło cię ze serwa?
but I'll stay till the finish line.
Mnie tak.
And I've been counting minutes for quite some time now.
Just to see you again. And I've been counting
Dobra, nie ładuje ci się.
Jak to?
to get away, to see you
Spadło.
Hmm.
again, see you again.
A ci gorąco.
Jest tak gorąco.
Co to jest sing? O, jest tu, jest tu, proszę, nie, nie, nie. Ru... Wiesz, prawie by mi zdobyło pięć róży. No, no, jest. Jest. Dobra, ja mogę teraz sobie zrobić jedną różę, bo mam tego takiego muchomora.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong.
Nie.
And I've been counting days to get away, to see you again,
Znowu Elydra i znowu Elydra i znowu Elydra i tak będzie cały czas.
to get away.
Jest! Jest! Mam jedną... A, już nie mam miejsca. Dobra.
O nie, przepraszam.
Eee...
E, e, przepraszam, miałem wyciszony mikrofon. No.
Cały czas?
Tak, niestety. Ale bo... Dobra, no to muszę się powtórzyć. Jesteśmy na Klocuniach i otwieramy y, trochę kluczy i będzie losowanie na y, dziesięć kluczy.
A, i Dawid, wiesz co?
No.
Nie uwierzysz. Ja tak znów sobie sprawdzam na te konto. Te, e, ten, jak to się nazywa?
Kilof Boga.
E, Pure jeden, dwa, trzy.
No.
I wiesz co zobaczę?
No.
Że mam głowę z, z, e, śnipa.
Simpa? Co?
No? Serio.
A nie żartujesz. Miecz Feniksa.
Nie, ja żartuję, mogę... No, możesz do mnie podejść i ci pokażę. Więc ja mam to Fender cześć, nikt mi to nie zabierze, nikt mi...
Um, <laughs> nie mam.
<sighs> Mam zapchane eku.
Idziemy do Shulker Rooma, bo ja nie mam już miejsca.
O, mam. To
Przynajmniej...
A, bo ja mam trzy to. No, Co? O, do mnie cały czas chodzi jakiś just diabeł. Ej, poczekaj, poczekaj. Masz muchomorki, masz mucho... Tak, mam. Tak czy nie? Tak. Dasz?
No nie, otworzyłem sobie drzwi.
Nie dam. Nie dam. Mam to. Mam.
A.
Tak, mam, mam, ale nie.
Skrzynki.
I czemu nie mogę... Eee, chyba mam bez sensu tego muchomora.
Dobra. Eee, ale on ci daje. Tylko musisz go przemienić na niebieskiego.
Tak? Dobra. Tylko problem, że już miejsca nie mam, no.
Mhm.
Muszę sobie kupić, sobie teraz muszę kupić znów shulker boxa. A nie, bo ja mam tu pustego, dobra, to sobie. Okej.
Totem.
Okay.
Hmm.
Wywar. I na tym będą elytra, bo ja mam tutaj e, zapchane cały czas.
Kilof?
Dobra, wiem jak... Jak mnie wystraszył koleś. koleś. Hmm. Czekaj, bo ja tu muszę zrobić... A, tu są zbrojki, dobra. A tutaj ale nie, nie. Blok, nie. O tu.
Chyba... Chyba wam jeszcze rozdam szesnaście zwykłych kluczy. O, muchomor.
E, mi?
Nie, im.
Im, czyli?
I totem. I co nam wypadło? A, kilof. Tak? Tak. Zwykły klucz, kolejny.
Co ty tam jesz?
Eee, marchewka. Dobra.
Aha.
Kilof. Eee, kilof. Co? O, ile tu jest kilofów? Dusza będzie. Aj. No co jest? Ile ja mam tych kilofów? Nic nie robi innego.
I co? Um, miecz teraz.
No, wypuść!
I kilof. Dusza kolejna.
Właśnie teraz to robię. Serio?
No, on...
Um,
<laughs>
nie wiem, co nam wypadło. Um,
O.
dobra, coś nam nie... A, chyba koksy. I spodnie.
No, wreszcie mam puste E Q. Wiesz, że ma... Ej, ile masz róż?
E, dwie, a co?
Ja mam jedną. Ja chyba teraz będę miała... Nie, myślę...
Działa, a nie.
Co?
Nie.
Jak zdobyć odłamek komenty?
Jakiej komety? Ale masz tam y, dwa wybory.
No, to jest Pedro. Czemu wkurzam to? No. No. I mam tego muchomora. Jak mam... A! I zapomniałam też na tym e, właśnie ten. Na tym koncie e, ten. W sensie e, psiur dostałam ten. Kilof e, ci... Nie. E, ciupapi.
Co?
Ciupapi. No, ciupapi. I on jest bardzo fajny. Ciupapi, ciumanio, ciupapi, ciumanio. Ale ja się najpierw zbroją zajmuję, a później tym. E, tymi kilofami, mieczami. Czekaj. Ej, Dawid, wiesz, że jeszcze na tym koncie psiur dostałam od, oddech śmierci?
No. Nie, nie wiedziałem.
No wiem, bo ci dopiero to powiedziałem.
Protection czterdzieści. He. Nie, no dobrze. I... O! I Protection pięćdziesiąt.
Czemu mi, mi miszka czy
Mamy jedną część zbroi już najlepszą. Widmo. Poczekaj. Aha. Widmo mistrz. A tu co potrzebuję? A. Ej, a nie, ty mi nie dasz. Dobra, mamy osiem prób. Jeszcze. Chyba. Chyba, że tutaj będzie jeszcze róża. Dobra, tutaj nie ma róży. Nie! I e, niepotrzebne rzeczy za bardzo. Pewnie to na... Nie, no! Było! Pewnie wam to na live porozdaję. Oddech śmierci. Co nam wypadło? Elytra, no. Róża będzie... O, dobra. Dobra, no to ja już dla was odłożę te klucze. Dostaniecie trzydzieści jedna osoba lub trzy, so, trzy osoby. I, i... Nie ma. A, no osiem kluczy mi zostało. Będzie sim, będzie sim. Aj. O, jest róża. Okej. Już na spokojnie.
O co chodzi? Dobra. Dobra. Co nam wypadło? Nie, nie zauważyłem niestety. Zwykły klucz. Muchomor jest! A. Chwila. Dobra, mieliśmy małe problemy, ale już jesteśmy. Będziemy mieli...
Bo ja tutaj...
O.
E, mm,
Ale róża musi jeszcze jedna wypaść. Sim, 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 sim.
proszę. Tak!
Nie!
Prawie by był sim.
U mnie też. A, tu nie ma simpa. Buty. Ja. Dobra, ostatni, nie patrzę.
Nie no. Ty sobie jaja robisz? Czy tam?
Uwaga. Otwieram. I spodnie.
Nie, nie, nie.
Dobra, y, możecie wygrać y, trzydzieści dwa klucze y, do zwykłej skrzyni.
Oczywiście koksy, oczywiście jakieś siebie.
Mistrza tutaj mamy. Ej, oj, oj. I zapraszam was y, na ten serwer. I zrobimy sobie Protection czterdzieści pięć raczej. Dobra.
Żeby mogłam teraz e, właśnie wydropić ten e, dwie główki simpa.
Co? E, co?
No.
Dobra, Protection czterdzieści. I Protection czterdzieści pięć. Elytrę. A właśnie, możemy sobie mieczyk ulepszyć. No co? Jak ja kupiłem, to nagle tak dużo.
Tak! Jest! Jest!
Co?
Wiesz, co teraz dostałam?
Co?
Dostałam simpa i teraz mam dwie głowy simpa.
Aha.
Jest! I
Aż dwie? Aha, mi są akurat potrzebne dwie na najlepszy set.
Nie, nie licz Dawid na to.
<laughs> Czemu?
A, jeszcze od tych, jeszcze mam je, y, dwa od tych jakichś śmieci.
Ale jak dużo gości kupuje.
Czekaj, to jest Feniksa, Feniksa i Feniksa.
Dobra.
Ej, e,
Chwilę otwieraliśmy i porozdam wam y, większość. Nie, no większość, bo trochę sobie też zostawię, żeby mieć jakieś zapasowe itemy. Feniksa, Horusa. Mamy Boga. Teraz, a na mistrza potrzebujemy części, dwóch części tytaniu z yy, odłamków. Z odłamków musimy je mieć. Mam? Yy, czy nie? Mam jeden odłamek.
ej, ile masz totemów?
Eee, nie wiem.
Ja mam trzy.
Okej, ja mam przy sobie trzy też, ale mam jeszcze sześć chyba lub siedem. Eee, nie, no zabrakło nam chyba, że poczekaj, Feniksa się... A, z dwóch się robi. No to w sumie yy, nie będę przedłużać. Widzimy się. Która była moja elytra? Gdzie moja elytra? A, dobra, weźmy tą. Yy, więc yy, nie będę już przedłużać i widzimy się w kolejnym odcinku.